Ugruntowanie. Usiądź na krześle w miarę swobodnej, wyprostowanej pozycji. Połóż swoje stopy na podłożu, nogi na szerokość bioder, w kolanach mniej więcej kąt prosty. Połóż swoje dłonie na udach. Możesz sobie też wyobrazić, że u szczytu twojej głowy, lekko z tyłu, masz doczepioną taką nitkę, która jest zawieszona gdzieś w niebie i że ktoś lekko pociąga za tą niteczkę w taki sposób, że możesz zupełnie puścić napięcia z kręgosłupa, nie musisz się trzymać samodzielnie. Możesz wziąć głęboki wdech i z wydechem puścić napięcia w ramionach, zupełnie odpuścić, niech ciało zmięknie. No, z takim poczuciem, że nie musisz się trzymać, że twoje ciało samo zachowuje takie, taką swobodną, wyprostowaną pozycję. Teraz przesuń swoją uwagę do swoich dłoni, poczuj swoje dłonie, poczuj ich dotyk. Uświadom sobie temperaturę, czy twój dotyk jest ciepły, czy chłodny. Czy ten dotyk jest delikatny, czy czujesz zdecydowany nacisk. Zwracasz uwagę na fizyczne odczucia, fizyczny kontakt. A teraz przesuń swoją uwagę, poczuj swoje pośladki, uda, te miejsca, które dotykają krzesła. Z kolejnym wydechem możesz tak pozwolić sobie bardziej osiąść, usiąść, poczuć ciężar swojego tułowia na krześle. Tak zdecydowanie cała masa twojego tułowia opiera się, osadza na krześle. I z kolei przesuń swoją świadomość do stóp. Poczuj kontakt stóp z podłożem. A jeśli nie czujesz swoich stóp, możesz delikatnie poruszać nimi. I też uświadomić sobie, czy twoje stopy są chłodne, czy ciepłe. Czy czujesz kontakt z podłożem.
I teraz czując swoje stopy, jednocześnie znowu rozszerz świadomość, tak żeby poczuć swoje pośladki, uda, dłonie, czyli wszystkie te obszary, które dotykają tego, co zewnętrzne. I czując te miejsca, miej takie poczucie, że wnikasz teraz głębiej w swoje ciało. Tak jakbyś chciał, chciała poczuć swoje ciało od wewnątrz, jako fizyczność, jako masę. Poczuć siebie fizycznie, w całości. I zauważ, że twoje ciało oddycha. Odszukaj swój oddech. Nie musisz nic z nim robić, nie musisz w żaden sposób go zmieniać. Po prostu pobądź przez chwilę ze swoim oddechem, takim jakim on jest. Czujesz swój oddech w swoim ciele. Czujesz, jak on porusza twoim ciałem. Jak na wdechu twoje ciało unosi się, na wydechu opada. I odnajdź to miejsce, które szczególnie porusza się z oddechem. Tam, gdzie szczególnie czujesz poruszenie oddechu. I w tym miejscu połóż jedną ze swoich dłoni. I teraz oddychasz w taki sposób, jakbyś na wdechu chciał, chciała dotknąć tej dłoni oddechem od wewnątrz. Tak jakbyś chciał spotkać się ze swoją dłonią oddechem. Kiedy oddech napełnia twoje ciało, dotyka twojej dłoni, a z wydechem twoja dłoń opada, ciało mięknie, wypuszcza oddech. I po prostu jesteś w kontakcie ze swoim oddechem w taki sposób. Jeśli cokolwiek w którymkolwiek momencie będzie cię wyciągało, jakakolwiek myśl, wracasz po prostu łagodnie do czucia swojego oddechu, do czucia wdechu i wydechu i możesz sobie wyobrazić, że na wydechu puszczasz tą myśl, wypuszczasz z siebie.
To myśl czy cokolwiek, co cię wyciągnęło. Jeśli twoja dłoń położona jest wyżej niż pod pępkiem, niż na podbrzuszu, teraz delikatnie z każdym wydechem przesuwaj swoją dłoń troszeczkę niżej, ale rób to świadomie, w taki sposób, żeby twój oddech i twoja świadomość nadążała za tym ruchem. Cały czas wdech dotyka twojej dłoni, a z wydechem przesuwasz ją troszeczkę niżej, tak żeby kolejny wdech znowu dotknął twojej dłoni. I robisz to w swoim własnym tempie, w taki uważny sposób, aż twoja dłoń za jakiś czas znajdzie się na podbrzuszu. W ten sposób sprowadzasz świadomość do swojego ciała, osadzasz się w sobie coraz bardziej. I możesz sobie wyobrazić, że twój brzuch, twoje biodra są jak taka misa czy waza i że twój oddech wlewa się w ten obszar jak woda, miękko wypełniając cały ten obszar. Na wdechu napełniasz swoje biodra, brzuch oddechem, a na wydechu możesz sobie wyobrazić, że ta misa czy waza ma dwa pęknięcia i że oddech dokładnie tak jak woda z pękniętego naczynia łagodnie wypływa poprzez uda, łydki, stopy w stronę ziemi. Na wdechu otwierasz swój brzuch, biodra, czujesz, jak oddech wypełnia ten obszar, a na wydechu puszczasz go z takim poczuciem, jakby wylewał się poprzez twoje uda, łydki, stopy i wnikał jeszcze pod stopy, głębiej w stronę ziemi. I z kolejnym wydechem popłyń troszkę bardziej, jeszcze głębiej. Z takim poczuciem, jakby dokładnie tak jak woda, oddech wylał się, wylewał się poprzez twoje stopy. Tak jak woda z pękniętego naczynia, ona drąży takie kanaliki coraz szerzej, coraz głębiej. Wylewa się, wlewa się w głąb ziemi. W taki sposób puszczasz też łagodnie swój oddech w stronę ziemi.
I teraz, kiedy z kolejnym wydechem popłyniesz poprzez twoje stopy w głąb ziemi, kolejny wdech weź z ziemi do stóp. W taki sposób, jakbyś ciągnął, ciągnęła ten oddech, tak jak drzewo ciągnie soki poprzez system korzeni, z ziemi do stóp. I pozwól teraz, żeby twoje stopy oddychały. Miej takie poczucie, że ten oddech płynie ze stóp do ziemi na wydechu, a na wdechu otwierasz się na oddech z ziemi do stóp. Twoje stopy oddychają. Wdech z ziemi do stóp i wydech ze stóp do ziemi. Oddychasz takim oddechem ziemi. Z wydechem oddajesz wszystko, cokolwiek jeszcze być może się w tobie porusza na poziomie emocji czy myśli. Po prostu oddajesz ziemi. Nie trzymasz tego w sobie. A teraz kolejny wdech pociągnij wyżej poprzez stopy, aż do bioder brzucha i wydech do ziemi. I kilka takich właśnie oddechów. Tak jakbyś teraz napełniał, napełniała się oddechem ziemi w górę, w stronę swoich bioder i brzucha i łączysz się znowu wydechem w stronę ziemi. I za jakiś czas pociągnij ten wdech jeszcze wyżej poprzez swoje stopy, brzuch, biodra do klatki piersiowej i znowu wydech do ziemi.
I kolejny wdech pociągnij poprzez stopy, biodra, brzuch, klatkę piersiową, aż nad szczyt swojej głowy. I wydech łagodnie puszczony w stronę ziemi, ale też tak rozchodzący się w twoim ciele. Cały czas na wdechu jesteś połączony, połączona z ziemią. Otwierasz ten wdech w górę aż do szczytu swojej głowy i łagodnie puszczasz już teraz w stronę ziemi. Tak, żeby ten oddech łagodnie się rozprzestrzeniał, wydech. I z kolejnym wdechem znowu przesuwasz swój oddech, swoją świadomość w stronę szczytu głowy. I puszczasz łagodnie wydech. Możesz zacząć troszeczkę się poruszać. Delikatny taki ruch w ramionach, w karku, w biodrach. Delikatnie poruszać rękoma, nogami. Czujesz siebie. Być może cały czas będziesz jeszcze czuł, czuła to połączenie z ziemią, takie osadzenie głęboko w sobie, ale jednocześnie też bardziej tak już czujesz swoje ciało, siebie też w pełni. Jeszcze trochę poruszaj się i za chwilę oczywiście w swoim tempie, kiedy będziesz gotowy, gotowa, możesz otworzyć oczy i powoli wrócić do swoich zajęć.